Tu Princ Prestiżu, tym razem na poważnie. Dam Ci teraz złotą zasadę PWN. PWN to są trzy parametry, które decydują o tym, w jaki sposób będą się odbierać między innymi dziewczyny. PWN, czyli pieniądze, wygląd i nastrój. Najważniejsze są pieniądze, dlatego że nastrój i wygląd może kompensować i każdy z tych składników może kompensować się nawzajem, ale jeżeli nie masz pieniędzy, to ich po prostu nie masz i wyglądem tego nie nadrobisz. Poza tym, jeżeli chodzi o nastrój, też jest ważny, dlatego że jeśli masz pieniądze i wygląd, ale twój nastrój nie jest wcale atrakcyjny dla niej, to też jest to blokada. Podobnie wygląd, jeżeli masz jakieś usterki wyglądu, nawet nie chodzi o to, że masz jakiś oczywisty sposób zły wygląd, ale na przykład jest jakiś detal, który wszystko psuje, to też zwróć na to uwagę. To tyle. Princ Prestiżu dla Jules TV.